dziewiętnastego marca dzieci ze szkoły podstawowej w Siemichoczach w gminie Nurzec Stacja przywitały wiosnę. Nauczyciele wspólnie ze Strażą Graniczną w Mielniku przygotowali dzieciom na ten dzień mnóstwo atrakcji. Była zabawa w podchody, w poszukiwanie marzanny i przemarsz z kukłą przez wieś, a potem pożegnanie zimy poprzez spalenie marzanny w ognisku. Dla dzieci największą atrakcją były przejażdżki kładem po szkolnym boisku. W szkole odbyła się też wielkanocna aukcja, na którą dzieci przygotowały ozdoby wielkanocne, domowe ciasta i ciastka.
Jak my, chwileczkę, jak my mówiliśmy? Marzanno.
Marzanno, Marzanno,
Ty zimowa pano, na stos cię rzucamy i zimę
żegnamy.
No. Do koszyczka. Może jeszcze, a nie, jeszcze mam jeden. Idziemy na
Uatrakcyjnienie dnia z okazji powitania wiosny oraz wesołych świąt składają Straży Granicznej w Mielniku uczniowie i Rada Pedagogiczna.
Cena wywoławcza złotówka, kto da więcej? Dwa złote po raz pierwszy. Trzy złote po raz pierwszy.
Cztery.
Pięć złotych po raz pięć po raz pierwszy.
Sześć.
Sześć. Siedem po raz pierwszy. Kto da więcej?
Osiem.
No ja już tyle nie, nie mam.
Po raz drugi i po raz... Jak się nam podoba?
E, normalnie było spoko.
Było super.
Zabawa była e, normalnie taka bombowa.
Super były emocje.
To, to tylko, to jest remis.
A to jest remis.
Jedna grupa i druga grupa wygrała.
Jedna i grupa i druga grupa, bo wszyscy pobiegli, wszyscy znaleźli.